Fan serialu Dexter, który postanowił odegrać jego rolę w prawdziwym życiu. Mark Twitchell był kanadyjskim amatorskim filmowcem. W 2008 roku zwabił do swojego garażu służącego mu za plan filmowy Johnny'ego Altingera, którego poznał na portalu randkowym. Na miejscu mężczyzna został zaatakowany tępym narzędziem oraz nożem. Niestety nie przeżył ataku. Twitchell próbował najpierw spalić ciało, a kiedy to mu się nie udało, poćwiartował je, zapakował w worki na śmieci i wyrzucił do kanału deszczowego. Podczas procesu wielokrotnie zwracano uwagę na jego obsesję na punkcie serialu Dexter i utożsamianie się z głównym bohaterem, co skłoniło media do nazwania go The Dexter Killer. Twitchell nie miał jednak żadnego kodeksu, nie chciał uchronić świata przed przestępcami, a śmierć Johnny'ego niestety była całkowicie przypadkowa. Jeśli interesują Cię tego typu treści, zostaw proszę lajka i obserwację, a już niedługo wrócę do Ciebie z kolejną historią.